I to jest projekt od DC, na który chyba czekam najbardziej w przyszłym roku. <laughs> Zachowujecie się jak mój pies.
<laughs>
A skoro mówimy o psach, to może tym projektem jest DC Super Hero Pets?
Mhm.
To się chyba jakoś inaczej, <laughs> nie wiem, jak to się nazywa. Cześć, witajcie w Hype Trainie, pociągu do popkultury. Ja jestem Jacek i ze mną są dzisiaj oraz
Jak zwykle Natalia.
Tradycyjnie Radek, choć w sumie w przypadku DC to chyba dość wyjątkowo.
jak widzieliście naszą reakcję Peacemakera, to wiecie, że kontynuujemy nasze omawianie, reagowanie na rzeczy z DC Fandome. Jeśli nie, to zapraszamy was na tamten zwiastun, a my sobie lecimy, ponieważ pojawił się teaser Flasha, taka zajawka, ale można powiedzieć, że to bardziej taki pełnoprawny teaser niż nie, więc...
I trzeba pamiętać, że to ten Flash kinowy, a nie Flash na CW, bo <laughs> wiadomo o tym, że to jest DC, więc musi być...
Ten z Ezrą Millerem.
Tak.
Tak.
Premiera chyba w listopadzie 2022, coś w tym stylu, więc za rok. Dobrze, kochani, lecimy. Wszyscy gotowi? Start.
Tell me something. You can go anywhere you want, right? Any timeline, any universe.
Dobra muzyka jest w tym zwiastunie. Znaczy dobry dźwięk, dobry dźwięk.
Why do you want to stay and fight to save this one? You change the future, and you change the past.
Proszę państwa.
<laughs> Mamy to!
Co mamy?
No Natalia.
Tak nie do końca, ale mamy.
Poczekaj, jeszcze chwilę. O, dlaczego ucięliście w takim momencie, naprawdę.
Tak, tak, bo i zarówno...
A Natalia, to jest Batman Michael Keaton. Nie?
Po uszkach, tak, no.
No.
Tak, no właśnie.
Ale dlaczego mamy to? W sensie, że to... Aha, okej, no dobra, że...
No bo nie było jakby oficjalnego looku na niego jeszcze w ogóle, nie było widać.
A, okej.
On jest w tym filmie jednak, tak? I to w sumie to było już o tym mówione, ale jakoś tak to było tak pomiędzy
Okej. Aha,
Wiadomo, póki się nie zobaczy,
wierszami.
dopóki nie zobaczę, nie uwierzę, tak, dobra,
to się... Tak, tak.
Tak, to jedna z rzeczy z cyklu, długo, długo, przez bardzo długi czas to była jedna z najgorzej strzeżonych tajemnic w Hollywood.
okej.
Tak jak za 2 miesiące okaże się, co będzie ze Spider-Manem No Way Home. Co uważacie o tym teaserze, Natalia?
I don't care. Serio, jakoś w ogóle tak bardzo mnie... Dawno żaden zwiastun tak bardzo mnie nie...
A czy wiesz,
Aż...
Nie.
to jest bardzo wczesny teaser. Jakby zdjęcia dopiero co się
Tak.
No...
rozpoczęły. Mało co mieli do pokazania tutaj. Ale muszę przyznać, że jak na to, że dopiero co rozpoczęli zdjęcia właściwie do tego filmu, to Dużo tutaj pokazali. <laughs>
Znaczy pokazali dużo, ale nic z tego
Tak, ja powiem ci,
No.
nie zainteresowało, nie.
masz Batmana, masz Batmana, masz Batmana.
No dobrze, no mam Batmana, no. Pff.
Tego Batmana,
No.
No wiem, no.
Michaela Keatona po tylu latach, Radku.
Tak, ale ogólnie jakoś to, co pokazali, to jakoś tak wygląda sympatycznie, bo wiesz, nie ma tutaj takiego tego całego, wiesz, mroku snyderowskiego. Znaczy wiadomo o tym, że nie ma...
Mroku Snyderowskiego już od dawna nie mamy, więc zacznijmy od tego, że to nie jest jakaś nowość.
Ja wiem, ale akurat Flasha miałaś do razie tylko z mrokiem, więc ogólnie miło widzieć tego Flasha, który no wydaje się i pod tym względem, jak tutaj właśnie była muzyka taka przyjemna, więc wydaje się, że ten projekt ma potencjał.
No dobra, no miałam, no. Faktycznie, teraz patrzę na tego
Może właśnie to jest Flashem, który do tej pory, no, jeden z takich bardziej znanych superbohaterów DC, a do tej pory był jakoś tak mało wykorzystywany w filmach, więc no, wygląda na to, że idzie w dobrą stronę.
Nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć jakby Batmana Keatona w pełnej okazałości. W ogóle jaka będzie jego rola w tym filmie i o, co...
Bo tam jest coś mówione odnośnie zmieniania przeszłości, czy coś tego typu, więc zobaczymy właśnie, w jaką stronę to pójdzie, co właśnie będą chcieli w ten sposób uzyskać.
Tak. Właśnie, bo ja co ja widzę w 0.53, 0.54? Mamy z przodu Flasha Ezra Millera, po lewej mamy Flasha, ale Flasha,
w innych flashach.
O.
a to nie jest też Ezra Miller, bo wygląda tak samo. Może z innego timeline'u Flash Ezra Miller? Nie.
A co, a tam mamy jakąś flaszkę?
Nie, przepraszam, nie, jeszcze nie.
Jakąś dziewczynę mamy?
To, kochani, to jest Supergirl.
Nie. A, tak, to jest super, ta co ten, więc no, wygląda to interesująco, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie.
No. Ja nawet nie badałem szczerze obsady w The Flasha aż tak dokładnie, bo to wiecie, dopiero wiemy pierwsze rzeczy o tym filmie.
Jak zwykle nie jesteśmy przygotowani.
Oczywiście, jak zwykle nie jesteśmy przygotowani, ale
Ale masz rację, on wygląda jak Ezra Miller, bo tak się przypatruję tak klatka po klatce i faktycznie, ale
na pewno widzę tutaj dwóch Flashów, ale chcę znać więcej kontekstu. W ogóle jak się wchodzi na Wikipedię, od razu podaje się info, że Ben Affleck, znaczy, no, że Ben Affleck będzie grać jak Batmana też w tym filmie. Właśnie to będzie takie multiversum trochę znowu, znaczy znowu.
Doktor Strange w wieloświecie szaleństwa, a nie Flash w wieloświecie szaleństwa.
Ale właśnie teraz jest taka trochę taki wyścig, kto pierwszy zrobi to multiversum i kto zrobi to lepiej. I ja zastanawiam się, wiesz, w przypadku Flasha to ma bardzo sens, bo już znamy eventy komiksowe związane z Flashem, które kręciły się wokół tego, wokół różnych osi czasowych, Flashpoint i zmiany, no wiecie, tam było mnóstwo takich myków, więc akurat to, że mamy taki multiwersowy film z Flashem, to ma bardziej sens niż nie ma.
Tak. A wiadomo o tym, że DC ma syf z multiversum filmowym, więc może coś spróbują wytłumaczyć.
Niektórzy powiedzą, że właśnie ma bardziej uporządkowane, ponieważ wszystko jest multiversum. Na zasadzie wszystko, nic nie jest połączone, więc wszystko jest połączone i możemy sobie łączyć wszystko dowolnie. Tylko jakoś dla ich historii według mnie to nie służy, aczkolwiek mam nadzieję, że tutaj to, co zobaczymy tutaj, to będzie takie trochę nowe otwarcie.
Przypominam tak. Przypominam
Jeszcze powiem wam, że taki trochę spooky jest ten zwiastun, taki trochę, no.
o, też trochę taki. Tak, ale co chciałem powiedzieć odnośnie tym, co mówisz odnośnie obecnego DC. No kiedyś tak było przecież DC lata 50., 60., 70., że każdy tytuł komiksowy rządził się własnymi prawami, aż ktoś DC stwierdził, no że trzeba to w końcu jakoś uporządkować i powstał kryzys na nieskończonych ziemiach, więc być może coś też kiedyś takiego dostaniemy w ramach tych filmów kinowych. Tutaj będzie prawdopodobnie coś właśnie Flashpointem zainspirowane, czy czymś tego typu, więc zobaczymy, ale według mnie na razie to wygląda naprawdę fajnie.
Zastanawiam się, czy ten kadr, na końcu jest ten kadr, jak Barry ściąga jakby pokrowiec z Batmobilu i ucina to się w jednym momencie najbardziej kluczowym.
Pokrowiec.
Zastanawiam się, czy to jest jako część filmu, czy to jest po prostu jakiś dodatkowy klip, ale to może być część filmu. Jakoś takim dziwnym, widzicie, takim dziwnym kadrem jest to nakręcone, jakimś takim szerokokątnym.
Znaczy jestem bardzo ciekawa, który to będzie Batmobil, wiadomo?
Może pewnie Keatona, ale kto wie, bo no, są pogłoski, że Batfleck też ma się pojawić w tym filmie, więc damn.
To będzie...
Chcę zobaczyć, czym będzie ten film.
No, to zobaczymy.
Widzicie, jeśli chodzi właśnie o DC, to Flash i ogólnie odwoływanie się do tych wcześniejszych Batmanów może mieć taki trochę ciężar. Wiadomo, zawsze jak się tyka historię, to film nabiera pewnego ciężaru. I właściwie tutaj jestem bardzo ciekawy i bardzo zaniepokojony, jak oni to ugryzą, ale trzymam kciuki, żeby to było dobre.
A przypomnijcie mi, kto reżyseruje tego Flasha?
Natalia, pytasz się mnie, jakbym się znał na DC. Andy Muschietti.
Kto to jest?
Wyreżyserował to oraz to dwa, więc dużo tych
A,
A, okej.
rzeczy robił.
Czyli dobrze tak ten nastrój, że jest taki trochę taki właśnie spooky, no spooky, bo nie wiem, jak to na polski ten, no ale to czyli dobrze wyczułam klimat reżysera, okej.
Spooky. Rzeczywiście, teraz jak tak powiedzieliście, to rzeczywiście tak trochę mi przypomina to.
No jak masz ten początek, że wiesz, w ogóle ta mgła, jak wchodzą do takiego jakiegoś domu, wiesz, tego się unosi.
Na pewno mi się bardziej podoba, na pewno mi się bardziej podoba ta zajawka niż zajawka Black Adama, na której nie będziemy już pokazywać wam w tej reakcji. Zobaczcie sobie, jest na YouTubie. Według mnie jest troszkę jeszcze za mało niż tutaj, bo tam jest taki właśnie troszkę urywek, taki klip, teaser, nie wiadomo co. Tutaj jest konkretny teaser, powiedziałbym. Dlaczego Warner jeszcze go nie wstawił w pełni na YouTube'a? Tylko że musieliśmy posiłkować się jakimiś urywkami z innych kanałów. Dobrze, kochani, dajcie nam znać w komentarzach, co wy uważacie na temat tego teasera. Czy jaracie się tak samo jak my i Radek? <laughs> W sensie my, ja i Radek.
Jak my i Radek.
O to mi chodziło. To był bardzo duży skrót, bo Natalia się nie jara.
Aha, okej. <laughs> Nie, czekam na zwiastun. Zapraszamy was także na naszego Discorda, na nasz serwer na Discordzie, żebyście wpadli i mogli powiedzieć, co wy sądzicie o tym teaserze.
Radek, zapraszam na Disney Plus Polska. <laughs> Dobrze, kochani, do zobaczenia w kolejnej pewnie reakcji. Może będzie jeszcze zwiastun Batmana dzisiaj.
O, tak, pa!
Na razie.